Bajoniki, Bajonki, Bajulinki. Maria Konopnicka. Czy to bajka? Krasnoludki. Czyta Sandra Babij.
Czy to bajka, czy nie bajka? Myślcie sobie, jak tam chcecie. A ja przecież wam powiadam, krasnoludki są na świecie. Naród wielce osobliwy, drobny niby ziarnka w bani. Jeśli które z was nie wierzy, niech zapyta starej niani. W górach, w jamach, pod kamykiem, na zapiecku czy w komorze siedzą sobie krasnoludki w byle jakiej mysiej norze. Pod kominem czy pod progiem wszędzie ich napotkać można. Czasem który za kucharkę poobraca pieczeń z rożna. Czy to bajka, czy nie bajka, myślcie sobie jak tam chcecie, a ja przecież wam powiadam, krasnoludki są na świecie. Czasem skwarków porwie z rynki albo liźnie cukru nieco i pozbiera okruszynki, co ze stołów obiad lecą. Czasem w stajni z bicza trzaśnie, koniom spląta długie grzywy. Czasem dzieciom prawi baśnie, istne cuda, istne dziwy. Gdzie chce wejdzie, co chce, zrobi. Jak cień chyżo, jak cień cicho. Nie odżegnać się od niego, takie sprytne małe licho. Zresztą myślcie jako chcecie, czy kto chwali, czy kto gani. Krasnoludki są na świecie. Spytajcie się tylko niani. Czy to bajka, czy nie bajka, myślcie sobie jak tam chcecie, a ja przecież wam powiadam, krasnoludki są na świecie. A ja przecież wam powiadam, krasnoludki są na świecie.